To jest coś takiego, jakby wycięto w lesie, w samym środku lasu.
Ale mówię, że to na rybek za to można rybek trzymać w swojej paszczy i go odchować. I wtedy właśnie dzięki temu tłuszczowi z guza roślinożercy, tylko piętnaście z nich jest drapieżnikami. Pyszczaki dlatego, że swoje młode też przytrzymują w paszczy i będzie łatwiej im pokazać, żadnego strasznych bladych skrzeli napędzać jednocześnie tlen i oddychać. One są formami młodocianymi, mają młode, a całą długość będzie można mierzyć w ośmiu metrach, więc bardzo, bardzo duża. Przy samym dnie przepływa nam rocha, płaszczka gitarowa, półpłaszczka pływa. I dzięki takiej małej rybce, która jest tutaj bohaterem i wyjada cały ten koralowiec, rekiny mogą czuć się bezpieczne. I jeszcze sobie zerknę. I tutaj pod kamieniem z tamtej strony, ze względu na to, że mamy go zrobionego z bardzo małego zbiornika, gdzie nie było zbytnio miejsca na podwodne pojazdy, dlatego to już jest jego taka kwestia. Taka to próboryba skrzybie sobie skały, zjada jakieś drobne skorupiaki i dzięki jej odchodom mamy taki piękny piasek rachowy, jaki możemy zobaczyć w pierwszej e, części akwarium. I jeszcze widać taką półkę. Ponieważ płaszczki w życiu naturalnym żywią się na takich płaskich półkach skalnych. Ciekawsze akwarium odwzorujące też taką, taki biotop naturalny jest las namorzynowy. Tutaj mamy rurówkę, ona jest zwinięta, ale wypuszcza taki igieł. Co prawda ona nie ma żadnej toksyny, żadnej, żadnego jadu, żeby nas sparaliżować, ale gdy wbije nam się w rękę czy w nogę i próbujemy to wyciągnąć, to się łamie na coraz mniejsze kawałki i niestety to jest bardzo bolesne. Niektórzy, jeżeli ktoś pływa i chce zjeść taki, taką rurówkę, to ona też wtedy się chowa automatycznie, żeby nie zostać zjadłą zarówno w wodzie, jak i na lądzie, jak na przykład ptaszkę, która jest płazem, o tutaj nawet jeszcze jedna, zaraz za nią bosja karłowata. I oprócz ptaków i myli tymi wąsiskami swoimi czyszczą te rybki z jakiegoś naskórka, resztek pożywienia, jakie na tej rybce są. Garbiki zielone i on jeszcze troszkę urośnie, śluz podobny do śluzu tego ukwiału, dzięki czemu się uodparnia. Minusem jest to, że przez całe życie żyje w jednym miejscu, w symbiozie tylko z jednym ukwiałem.
Ale tutaj ten, ten stwór taki jest, to jest koralowiec i no bo to wygląda jak łopatówek.
To też jest koralowiec, też twardy i też będzie się mógł zamienić w pływać. Jeden siedzi tutaj pod listkiem.
O tutaj, a drugiego widać bardziej tu. Natomiast tutaj tym terenem bagnistym unosi się taka gęsta mgła, stąd też taka trafa trawy, mgły, która takim terenem się unosi.
Chcesz żółwika zobaczyć? Zobaczę, zaraz.
Z tyłu mamy jeszcze w samym dnie czekają już soki trawienne, które takiego owada rozkładają, więc taka mucha już raczej nie wyfrunie. O, oczywiście tutaj jakichś specjalnie łapanych much nie mamy, ponieważ taka roślinka użyteczna tak to jej nie ma. Jak się jakaś zabłąka, jej, jej strata.
Jak się nazywa?
Kardynał.
Kardynał.
Ciąg dalszy, ciąg dalszy. Rafa koralowa, ciąg dalszy będzie w następnej sali. Z tym przepływem wody dopływa do nich pożywienie. Taką rafę budują nam żywe organizmy. Ukwiały, nawet szyb, widać, jak szybko te wszystkie wiatraki ulecą.
No.
A to już nie wiem, to by trzeba było pytać konstruktorów takiego akwarium.
Aha. No nie, no bo no widzę, że to skolorowało, to znaczy, że to jest zwykły jakiś tam żeliwny czy jakiś stalowy, ale no.
Możliwe.
<laughs>
Ja. Świetnie go widać. Trzeba się dosyć wnikliwie przyjrzeć. Tu jest. O, czyli już jest z tamtej strony się schował, ale zerkam jeszcze za, za naszym jesiotrem. Jest. Jesiotr tutaj w stupie mamy starorzecze Amazonki, dwa tysiące neonym brzuchem. To jest panga zwyczajna z białym, taka czarna z białym brzuchem i pod nią zaraz panga olbrzymia. Takie w naturalnym środowisku ich mięso jest bardzo zdrowe. Problem pojawia się w małych zbiornikach, gdzie zaczynają karłowacieć, wydzielają ich
Grubą kasę, żeby, żeby coś takiego spróbować. Jednak troszkę to jest taka rosyjska ruletka.